Witam serdecznie na konferencji prasowej zwołanej z inicjatywy młodych ludzi na zaproszenie klubu Platformy Obywatelskiej w związku z poruszeniem w środowisku młodzieżowym wynikającym z pewnego listu, który rozesłał pan prezes Jarosław Kaczyński, który wywołał bardzo ostre reakcje ze strony młodych ludzi, którzy sformułowali i skierowali na, na ręce pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego list. Oddaję głos panu przewodniczącemu Dolczewskiemu.
Dzisiaj jako Stowarzyszenie Młodzi Demokraci reprezentujemy głos młodych i reprezentujemy głos młodych w Platformie Obywatelskiej, ale też odpowiadamy za to, jak Platforma Obywatelska traktuje ludzi młodych i tym bardziej byliśmy zbulwersowani podczas rozmów z naszymi kolegami i koleżankami, rówieśnikami na list skierowany przez prezesa Kaczyńskiego do młodych. On nie mógł pozostać przecież bez echa. Młodzi ludzie czują się po prostu zbulwersowani treścią, treścią tego listu. To jest naturalne. My z łatwością rozszyfrowujemy każdą, każdą ściemę i każde, każde kłamstwo. Prezes Kaczyński był już przecież lewicowcem, w międzyczasie stawał się także internautą, jawić się chciał także jako intelektualista. Dzisiaj zmienia swój wizerunek i chce być młodzieżowcem. My w to nie wierzymy i żaden młody człowiek w Polsce w to nie wierzy. A przyczyna jest prosta, ponieważ młodzi ludzie wierzą w realne działania. Emilia Waś opowie o tym, co Platforma Obywatelska zrobiła przez ten czas dla młodych ludzi. Tych, tych działań jest naprawdę dużo.
Najważniejsze działania to przywrócenie ulgi studenckiej na przejazdy komunikacją publiczną, zniesienie opłat na studiach za poprawki, odpisy suplementu dyplomu czy zniesienie poboru do wojska. Pozostałe najważniejsze działania rządu pochodzą z zakresu polityki prorodzinnej, czyli urlop tacierzyński, czy rekreacji jak budowa orlików, czy placów zabaw.
Podstawową intencją, która przyświecała młodym ludziom, którzy zwrócili się z tym listem do prezesa Kaczyńskiego, było przede wszystkim odkłamanie tego, co znowu w przededniu kampanii wyborczej obserwujemy. W Polsce nie może być tak, że tylko i wyłącznie w kampaniach wyborczych liderzy partii zmieniają się na użytek poszczególnych grup społecznych. No nie jest tajemnicą, że Jarosław Kaczyński wielokrotnie w swoich wypowiedziach, w swoich sformułowaniach, a również bezpośrednio w swoich zachowaniach jednoznacznie wyrażał się na temat zwyczajnych zachowań i działań młodych ludzi. Raczej jest mu obce to środowisko, nie zna potrzeb, nie zna problemów, tym samym nie umie skutecznie rozwiązywać. A w istocie rząd Donalda Tuska w zakresie pomocy, wsparcia <clears throat> i realizowania potrzeb młodego pokolenia zrobił więcej niż wszystkie rządy dotychczas razem wzięte. Stąd ta inicjatywa Młodych Demokratów, żeby zamanifestować przeciwko kłamliwym wypowiedziom i takim sztucznym działaniom, które muszą być na bieżąco demaskowane.
Dokładnie tak i dlatego tym listem między innymi apelujemy do prezesa, by nie zmieniał po raz kolejny, po raz kolejny twarzy, bo to nie tylko jest fałszywe, ale to też obraża inteligencję i tę inteligencję młodych ludzi, o co apelujemy do, do prezesa, żeby, żeby tego nie robił. Młodzi ludzie nigdy się na takie zmiany wizerunku, na kolejne otwarcia na młodych, których było już przecież mnóstwo, nigdy nie nabrali i też my się nigdy już więcej nie nabierzemy. Rówieśnicy mówią to bardzo krótko w rozmowach z nami, że po prostu PiS to ściema.